Literatura ze środka Europy. Znak litera człowiek. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, witam Państwa. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka, tym razem odcinka poświęconemu literaturze polskiej. Chciałem dzisiaj bowiem Państwu opowiedzieć o książce Weroniki Gogoli Po trochu. Książka najnowsza już nie jest, bo została wydana w roku 2017. Ukazała się nakładem książkowych klimatów i nie jest to też książka długa. To jest książka, która ma 180 stron, więc wielka nie jest. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na to, co jest w środku, to powiedziałbym, że jest to 180 stron bardzo gęsto napakowane historiami i emocjami. Po trochu to jest debiut Weroniki Gogoli. Później ukazała się jeszcze jej książka UFO nad Bratysławą, ale książka o zupełnie innym charakterze. Nie będę Państwu tutaj dzisiaj opowiadał o okolicznościach powstania Po trochu, bo zostawię to na spotkanie z Weroniką Gogolą, gdyż ten wątek się pojawił i przy okazji materiału, który wkrótce się ukaże, rozmowy z Weroniką, ten wątek będzie tam omówiony. Więc pomijam, jak to się stało, że Weronika Gogola pojawiła się w książkowych klimatach, ale tego wszystkiego w stosownym momencie się Państwo dowiedzą, aczkolwiek nie dzisiaj. Po trochu to jest bardzo interesująca dla mnie książka. Po części dlatego, że jej akcja rozgrywa się w Olszynach. To jest wieś pomiędzy Tarnowem a Nowym Sączem, ale bliżej jest do Tarnowa nieco. Natomiast Weronika Gogola jest jakoś z Sączem związana, o czym też Państwo usłyszycie, kiedy posłuchacie rozmowy z Weroniką. Natomiast ta książka była dla mnie o tyle ciekawa na poziomie chociażby językowym. Od tego może zacznę. Że znalazłem tam mnóstwo rzeczy, które znałem z życia swojego codziennego na południu, I to było tyle ciekawe, że sądziłem, że tak się mówi tylko u mnie w domu, albo że tak się mówiło tylko w Sączu, a tymczasem okazało się, że tak samo mówiło się też w Olszynach. I takie, kiedy tutaj Weronika Gogola pisze o tym, jak ktoś przeklinał, że ktoś mówił Holender, jak ktoś wołał dzieci, to ona to pisze, a mi to wybrzmiewa w głowie, bo w mojej rodzinie było tak samo, no tylko że 15 lat wcześniej. I to trochę też pokazuje, że czasy się zmieniają, ale pewne wzorce kulturowe, językowe trwają, bo jak mówię, czytałem tę książkę i na poziomie języka, zachowań, które tu spotykałem, osób, sposobu postrzegania rzeczywistości, widziałem swoją sądecką rodzinę, swoją sądecką młodość. Rzeczywiście nieco inną, bo to były nieco inne czasy, bo byłem nieco inną osobą, w końcu jednakowoż chłopcem byłem, ale tak wiele się wcale nie zmieniło. Na poziomie struktury Po trochu to jest 12 opowieści, a właściwie powiedzmy 11. Tytuły rozdziałów to są godziny, godzina pierwsza, godzina druga i tak dalej, do godziny 12. I każdy rozdział to jest rodzaj monologu, prawie że strumienia świadomości. A to dlatego, że Gogola posługuje się taką narracją dziecięcą, powiedzmy, przy czym pod pojęciem dziecięcą rozumiem coś, co jest niepohamowane, gwałtowne, szczere. Jeżeli kiedyś spotkaliście Państwo na swojej drodze takie małe dziecko, które cały czas mówi, to to jest chyba właśnie narratorka tej powieści. Ona mówi cały czas i kiedy jakąś godzinę zaczyna, no to potem ciągiem do jej końca coś opowiada. No i to, co opowiada, to jest chyba istota tej książki, bo są to wyjątkowej urody dla mnie opowieści z życia małej wspólnoty. Bo to Olszyny to jest mała wioska, mała społeczność, ale takie małe społeczności zawsze miały swoje zwyczaje, zawsze miały swoje osoby, swoich dziwaków, swoje historie, swoje relacje, swoich wrogów, swoich przyjaciół. I to wszystko tutaj widać. Bo może nam się wydawać, że pewne rzeczy odeszły w przeszłość i że już ich nie ma. Tymczasem one są. I co więcej, jestem przekonany, że nadal są. Że ta historia, którą opisuje Weronika Gogola tutaj, Że te rzeczy się nieco zmieniają, ale tylko nieco. Zmienia się sztafaż, zmienia się muzyka, której się słucha, zmienia się jedzenie, które się je, ale ludzie się nie zmieniają. I wydaje mi się, że w Olszynach nadal funkcjonuje to w bardzo podobny sposób. Zresztą nie tylko w Olszynach, podejrzewam, że jest tak w większości małych społeczności. Na przestrzeni tych 11 rozdziałów dostajemy ogląd rzeczywistości najpierw dziecka, później nastolatki, a później chyba już studentki. I w każdym przypadku jest to ogląd kobiety. Dziewczynki, nastolatki, później już kobiety. I ta kobiecość, która tutaj się nam jawi, jest taką kobiecością najpierw odkrywaną, później do jakiegoś stopnia akceptowaną, ale takim czymś, co jest jednym z takich spinających wątków całość tej opowieści. I kiedy wspominałem o tej dziecięcej narracji, to ta dziecięca narracja w postaci takiej najgłębszej prawdy i bez wstydu, ale rozumianego nie jako bez wstydu, tak jak się go rozumie literalnie, tylko bez wstydu. Tutaj pewnych rzeczy się nie ma czego wstydzić. To są po prostu zwyczajne historie o dojrzewaniu, o odkrywaniu, o pragnieniach. I te wszystkie rzeczy tutaj są, no bo czegóż tu się wstydzić? Człowiek jest jaki jest. I to tutaj tak wybrzmiewa. Właśnie tak, właśnie takim praktycznie rajskim brakiem wstydu, bo można sobie powiedzieć, czego się chce, co się sądzi, no bo to nie ma się czego wstydzić po prostu. I to tutaj widać. Te opowieści o dojrzewaniu, opowieści o próbie inicjacji, czy próbach inicjacji. To wszystko jest bardzo prawdziwe, bardzo szczere i jednocześnie bardzo spójne z całą narracją książki. Więc mamy z jednej strony dziecięcy ogląd świata i ten dziecięcy ogląd świata przejawia się w odkrywaniu swojej kobiecości, w odkrywaniu zmiany swoich relacji z koleżankami, z kolegami, ale także, a właściwie przede wszystkim, ta książka jest opowieścią o odchodzeniu i o śmierci.
I to wszystko zaczyna się tutaj bardzo niewinnie, chociaż wszystkie rozdziały mają w sobie zawarty jakiś element śmierci, jakiś element odchodzenia. Ale to wszystko kumuluje do wydarzeń z ostatniego rozdziału, a właściwie z przedostatniego, formalnie, ale ostatniego zapisanego, który jest opowieścią o odejściu ojca i jest czymś, co robi ogromne wrażenie, bo to odejście dotyka osoby młodej, to odejście dotyka osoby kochającej ojca, kochającej takiego bardzo ciepłego człowieka i widać, jak to bardzo rezonowało w autorce, kiedy tę książkę pisała. Natomiast jesteśmy do tego przygotowywani. To nie jest tak, że ten wątek pojawia się raz. Wątek śmierci jest tutaj obecny na każdym kroku, bo mówimy tu o śmierci zwierząt, mówimy tu o odchodzeniu dalszej rodziny, o odchodzeniu bliższej rodziny i o odchodzeniu tej rodziny najbliższej. O tym, jak rzeczy ze świata znikają, jak te rzeczy dziecko próbuje internalizować, jak funkcjonuje w jakimś świecie mitów, w jakimś świecie oczekiwań. Miałem skojarzenie z tą książką na początku, że to są dzieci z Bullerbyn. Poprzez taką bezkompromisowość, poprzez takie opisywanie, taką naiwność świata, taką szczerość, prawdę. A potem pomyślałem sobie, że to jest zbyt mroczne jak na dzieci z Bullerbyn. A potem pomyślałem sobie, że czasy się zmieniły. I być może gdyby dzieci z Bullerbyn były pisane teraz, to właśnie tak by brzmiały. To właśnie byłyby może niepoprawną politycznie, może czasami nieelegancką opowieścią o odkrywaniu śmierci, o odchodzeniu, opowieścią, która nie jest w żaden sposób estetyzowana, opowieścią, która mówi prawdę i dlatego, że jest opowieścią dziecka, nie usiłuje się w żaden sposób krygować. Bardzo Państwu polecam Po trochu, jeżeli nie znacie. To jest taka książka, którą mi się wydaje można czytać na wiele sposobów, bo widać tutaj, jeżeli Państwo lubicie takie historie, widać tu przemiany kulturowe Polski lat 90. Widać tutaj historię awansu społecznego, bo są opowieści o przodkach. Widać właśnie dojrzewanie. Są opowieści też o sztuce, bo w tej wspólnocie są też osoby, które sztukę uprawiają, włącznie z ojcem narratorki.
Bardzo, bardzo wielowymiarowa, chociaż niewielka opowieść, powieść. No zbiór opowiadań to nie jest, bo to nie są opowiadania. To jest chyba taka mała powieść, ja bym powiedział. Ale bardzo mi się ona podobała i przyznam, że nie sądziłem, że tak bardzo jakoś ze mną zostanie. Pozostawiam Państwa w tym miejscu, dlatego że więcej o tej książce, o okolicznościach jej powstania oraz o planach autorki usłyszą Państwo w odcinku, w którym opublikuję rozmowę z Weroniką, do wysłuchania której bardzo Państwa zachęcam. Tymczasem nieustająco zachęcam do czytania, w szczególności zachęcam do czytania Po trochu, a dzisiaj żegnam się z Państwem. Do usłyszenia.